Plac apelowy Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie spowijała śmiertelna cisza w chłodzie zimowego poranka. Przestrzeń zakłócał jedynie świst wiatru przemykającego między hangarami i białe obłoki oddechów poruszających się żołnierzy. Nagle rozległ się szelest, suchy i bezlitosny. Dźwięk ten rozdarł ciszę. Teczka, starannie zapieczętowana czerwoną pieczęcią woskową Ministerstwa Obrony Narodowej, została bezlitośnie rozerwana. Białe kartki, noszące na sobie ściśle tajne pismo, zawirowały w mroźnym powietrzu, zanim opadły na wilgotny cement. Pani porucznik Natalia Kowalczyk stała jak sparaliżowana. Całe jej ciało zesztywniało, a jej piwne oczy rozszerzyły się z przerażenia i bezsilności. Patrzyła na kartki, teraz już tylko bezwartościowe strzępy rozrzucone u stóp stojącego naprzeciwko niej mężczyzny. Sierżant Marek Zatorski uśmiechnął się z pogardą i triumfem. Czubkiem wojskowego buta przesunął jeden z fragmentów papieru, miażdżąc go. To mają być dokumenty wojskowe? Jego głos był pełen drwiny. Fałszywka, żałosna sztuczka kobiety, próbującej zwrócić na siebie uwagę. Wokół pozostali czterej żołnierze z grupy Marka wybuchnęli śmiechem. Natalia nie mogła wydusić z siebie słowa. Czuła, jakby coś ściskało jej gardło. Poniżenie, strach i poczucie zdrady splatały się w niej, odbierając jej mowę. Dopiero gdy z oddali dobiegł zgrzyt opon jeepa na żwirze, znajomy warkot silnika wozu dowodzenia generała Nowickiego, wszyscy zamarli. Uśmiech na twarzy Marka zgasł, zastąpiony przez chwilowe zakłopotanie. Natalia, trzydziestosześcioletnia kobieta, była inżynierem lotnictwa, absolwentką prestiżowej Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie. Jednak w wysoce konkurencyjnym i zdominowanym przez mężczyzn środowisku Ośrodka Szkolenia Pilotów w Dęblinie jej dyplom zdawał się mieć niewielką wartość. Była cicha, skryta i nieco nieśmiała. Zawsze pochylała głowę, witając przełożonych, unikała bezpośredniego kontaktu wzrokowego i nigdy nie brała udziału w dyskusjach. Dla większości była cieniem, osobą, która nigdy się nie sprzecza, nigdy nie patrzy prosto w oczy. Szeptano za jej plecami, że brakuje jej polskiego ducha walki, tej odważnej i niezłomnej postawy, która tworzyła ich historię. Ale jedna osoba widziała w niej coś więcej. Generał Piotr Nowicki, dowódca bazy, mężczyzna o siwych włosach i głębokich oczach, znał sekret, który Natalia zawsze starała się ukryć. Walczył u boku pułkownika Jana Kowalczyka, jednego z najbardziej legendarnych pilotów F szesnaście w Polsce.
Wiedział, że Natalia jest jedyną córką tego bohatera, uhonorowanego pośmiertnie po tym, jak zginął podczas operacji na Bałtyku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jan Kowalczyk był człowiekiem odważnym, zdecydowanym i przekazał córce wszystkie te cechy, tyle że ukryte pod spokojną powierzchownością. Natalia wybrała milczenie. Nigdy nie wspominała o ojcu, nigdy nie używała jego dziedzictwa, by szukać przychylności. Chciała być doceniona wyłącznie za własne kompetencje. Jej jedynym osobistym przedmiotem był stary, srebrny naszyjnik, pamiątka po matce. Wewnątrz małego medalionu znajdowało się wyblakłe zdjęcie jej i ojca z dzieciństwa. To była jedyna rzecz, którą zabrała ze swojego starego domu w Gdańsku, ciche przypomnienie o człowieku, na którego uznanie zawsze starała się zasłużyć. Tego zimowego poranka gęsta mgła spowiła pas startowy, zamieniając wszystko w niewyraźne sylwetki. Natalia została pilnie wezwana do biura dowódcy. Generał Nowicki siedział za biurkiem z poważnym wyrazem twarzy. Przesunął w jej kierunku teczkę wydrukowaną na specjalnym papierze w kolorze kości słoniowej, opieczętowaną czerwoną pieczęcią woskową Ministerstwa Obrony Narodowej i przewiązaną sznurkiem zabezpieczającym. Na okładce widniał czerwony stempel z napisem ściśle tajne. Główny szyfrowany kanał komunikacyjny M O N przechodzi nieplanowaną konserwację, powiedział generał Nowicki głębokim, stanowczym głosem. Ta teczka zawiera nowe specyfikacje techniczne systemu wczesnego ostrzegania radarowego. Musi zostać dostarczona osobiście do generała Woźniaka w północnym ośrodku szkoleniowym przed południem. Ma pani poświadczenie bezpieczeństwa drugiego stopnia. Ufam pani, pani porucznik. Natalia poczuła, jak jej serce zaczyna bić mocniej. To był pierwszy raz, kiedy powierzono jej tak ważne zadanie. Przyjęła rozkaz, zasalutowała, a następnie ostrożnie schowała teczkę głęboko pod grubą kurtkę munduru, przyciskając ją do piersi. Jednak tragedia już na nią czekała. Nie przeszła nawet połowy drogi do głównej bramy koszar, gdy drogę zastąpiła jej grupa pięciu żołnierzy. Na ich czele stał sierżant Marek Zatorski, który najjawniej okazywał Natalii swoją pogardę. On i jego grupa często robili sobie z niej żarty, wyśmiewając jej milczenie jako słabość. Dokąd to Kowalczyk? Uśmiechnął się drwiąco Marek, jego głos był pełen prowokacji. Znowu załatwiasz posługi dla generała, pewnie idziesz zrobić mu kawę.
Natalia próbowała go zignorować i iść dalej, ale jeden z nich celowo pchnął ją mocno w ramię. Niespodziewane uderzenie sprawiło, że straciła równowagę. Teczka, trzymana luźno pod kurtką, wysunęła się i upadła na wilgotny śnieg. Wzrok całej piątki natychmiast skupił się na czerwonej pieczęci woskowej i napisie ściśle tajne na okładce dokumentu. Atmosfera nagle zgęstniała. Kpiny zmieniły się w podejrzenia. A to co takiego? Marek zaśmiał się głośno, ale tym razem w jego śmiechu było złośliwe zdziwienie i ciekawość. Tajne dokumenty? W twoich rękach? Inny z grupy prychnął. Pewnie generałek troszczy się o nią w szczególny sposób, co? Dlatego jej tak ufa. Rozległ się wulgarny śmiech, pełen lubieżnych insynuacji. Zaczęli ją otaczać. Ich słowa stawały się coraz bardziej upokarzające i obraźliwe. Słaba baba do wojska się pcha. Przed tarczą na strzelnicy trzęsie portkami, a ma czelność nosić tajne dokumenty. Całymi dniami milczy, pewnie potrafi tylko grzecznie słuchać, gdy dostaje specjalne rozkazy w łóżku. Co? Kolejne pchnięcie od tyłu sprawiło, że Natalia upadła na zimny śnieg. Śnieg oblepił jej ramiona i włosy. Zacisnęła dłonie, wbijając paznokcie w skórę, próbując zachować spokój, próbując powstrzymać łzy. Ale gdy się schyliła, by podnieść tę świętą teczkę, Marek postawił na niej swój wojskowy but. Pochylił się, cedząc przez zęby, a jego oddech tworzył białą chmurę w zimnym powietrzu. Generał Nowicki pani ufa, a może ma pani coś innego, co go do tego zmusza? I wtedy, na przerażone oczy Natalii, schylił się i podniósł teczkę. Z diabolicznym uśmiechem rozerwał woskową pieczęć, a następnie z całej siły rozdarł każdą stronę na pół. Białe kartki, noszące tajemnice obronności państwa, opadły jak żałobne płatki śniegu. W tej chwili Natalia poczuła, że jej honor, zaufanie, którym obdarzył ją generał Nowicki, również zostały rozerwane na strzępy. Natalia powoli wstała. Jej spojrzenie stopniowo się zmieniało. Przerażenie i ból zniknęły, zastąpione przez przerażającą zimną pustkę. Nie protestowała. Nie krzyczała, by się bronić. Niczego nie zrobiła. Schyliła się i zaczęła zbierać każdy podarty fragment, choć jej ręce drżały. W jej głowie rozbrzmiewały słowa ojca, wypowiedziane dawno temu. Kiedy ludzie tobą gardzą, nie krzycz, by udowodnić swoją niewinność. Pozwól, by prawda przemówiła za ciebie. I wybrała milczenie. Po zebraniu wszystkich skrawków podniosła głowę i spojrzała prosto w oczy Marka. Powiedziała tylko jedno zdanie, cicho, ale wyraźnie, tak, że wszyscy ją usłyszeli. Właśnie popełniliście błąd, którego nie da się naprawić.
W tym momencie zza ich pleców dobiegł ostry, pełen autorytetu głos, który zagłuszył nawet świst wiatru. Kto wam na to pozwolił? Generał Nowicki wysiadł z jeepa, który właśnie się zatrzymał w towarzystwie dwóch rosłych ochroniarzy. Atmosfera natychmiast zamarzła. Grupa Marka zesztywniała. Uśmiechy zniknęły z ich twarzy. Marek próbował się opanować. Panie generale, my tylko podejrzewaliśmy panią porucznik Kowalczyk o niewłaściwe zachowanie. Wynosiła tajne dokumenty z pańskiego gabinetu. Generał Nowicki spojrzał prosto na Marka. Jego głos był zimny jak lód. Niewłaściwe zachowanie? Wykonywała mój bezpośredni rozkaz. Misję transportu ściśle tajnych dokumentów obronnych. A wy właśnie zniszczyliście dowód rzeczowy Ministerstwa Obrony Narodowej. Schylił się, podniósł podarty fragment papieru, patrząc na zniszczoną pieczęć. Na całym placu zapanowała cisza, słychać było tylko świst wiatru. Chcę was wszystkich widzieć w areszcie dyscyplinarnym. Natychmiast. Jego wzrok przeniósł się na Natalię i wyraźnie złagodniał. Nie musi pani nic mówić, pani porucznik. Ja będę mówił za panią. Tego wieczoru w dużej auli koszar zwołano nadzwyczajną radę dyscyplinarną. Marek i jego grupa stali przed dziesiątkami wyższych oficerów ze spuszczonymi głowami. Generał Nowicki stanął przed nimi, jego głos był niski i stanowczy. Znieważyliście i zaatakowaliście innego oficera oraz zniszczyliście ściśle tajne dokumenty. To poważne przestępstwa, ale jest jeszcze poważniejsze przestępstwo. Znieważyliście honor kogoś, w czyich żyłach płynie krew legendy. W całej sali rozległ się szmer. Generał Nowicki gestem ręki uciszył zgromadzonych. Wyjął z kieszeni mały przedmiot i położył go na stole. Był to srebrny naszyjnik Natalii. To jest dowód, który pani porucznik Kowalczyk nosiła przy sobie od pierwszego dnia służby. Przedmiot, którym nigdy się nie chwaliła, nigdy nie używała go, by szukać przychylności. Ostrożnie otworzył medalion. W środku jest jej zdjęcie z ojcem, pułkownikiem Janem Kowalczykiem, który zginął, gdy swoim F szesnaście zszedł na niższą wysokość, by posłużyć za przynętę i uratować życie osiemnastu innym pilotom podczas operacji bałtyckiej. Jeden z oficerów w Radzie szybko zweryfikował dane personalne Natalii na tablecie. Całe pomieszczenie pogrążyło się w ciężkiej ciszy. Marek podniósł głowę. Jego twarz była biała jak papier. Głos mu się załamał. Ja. Ja nie wiedziałem.
To, że nie wiedziałeś, odpowiedział chłodno generał Nowicki, nie daje ci prawa do obrażania. Dziś nauczyliście się tej lekcji w bolesny sposób. Młotek przewodniczącego rady uderzył stanowczo w stół. Natychmiast wydano decyzję o karze dyscyplinarnej i zawieszeniu w służbie. Dwa dni później Marek Zatorski został zdegradowany do stopnia szeregowego i przeniesiony do jednostki piechoty na odległej granicy. Pozostała czwórka również otrzymała surowe kary. Ich kariery w siłach powietrznych dobiegły końca. Natalia otrzymała specjalny urlop. Wróciła do swojego małego pokoju, zdjęła naszyjnik i spojrzała na wyblakłe zdjęcie swojego bohaterskiego ojca. Dochowałam tego, czego mnie uczyłeś, tato, ale straciłam wiarę w nich. Cicha łza spłynęła po jej policzku, pierwsza od wielu lat. Za oknem biało-czerwona flaga Polski dumnie powiewała w porannym słońcu. Chwilę później ktoś zapukał do drzwi. Oficer wręczył jej małą kopertę. W środku nie było dokumentu administracyjnego, lecz wewnętrzne podziękowanie, napisane odręcznie przez samego generała Nowickiego. Było na nim tylko jedno krótkie zdanie. Honor nie leży w głośnym krzyku, ale w milczeniu we właściwym czasie. Natalia uśmiechnęła się, czując ulgę i spokój. Delikatnie ścisnęła naszyjnik w dłoni. Sprawiedliwości stało się zadość, a cicha kobieta, córka legendy, stała się nowym symbolem honoru armii, nie przez głośne czyny, ale przez swoją niezłomność i godność.